Zdradzę Wam protip na to, jak zaoszczędzić na ciuchach w ciąży. Po prostu pożycz od męża. <laughs> Pożyczyłam spodnie od Maxa i nawet pasek.
<laughs> Pasek też? Nie, przecież to...
Nie, pasek jest mój, ale że...
Aha, myślałem, że pasek i tak patrzę, przecież to nie mój.
Nie, że mam tyle luzu, że nawet pasek mogłam sobie ubrać.
No.
Co prawda na ostatni ten, ale jednak coś muszą mi podtrzymywać, bo mi lecą.
Bo jednak dzisiaj jest bardzo ważny dzień, bo jedziemy na badania połówkowe.
Tak.
Czyli mamy za sobą połowę już.
Tak, mamy za sobą połowę ciąży, jedziemy na badania, teraz musimy się trochę pośpieszyć, żeby zdążyć.
Trochę ponad.
Trochę długo będą trwały, pani doktor kazała tak się na co najmniej 40 minut nastawić, że będziemy.
Tak? A to co tam będzie badane?
Będziemy badać anatomię malusiej.
O, o.
No i zobaczymy, czy na pewno jest ta dziewczynka.
No ej, no ja bym teraz troszeczkę by mi się przykro zrobiło, aczkolwiek synka i tak bym się cieszył, ale no nastawiłem się już tak bardzo na tą córeczkę, że no jedziemy, jedziemy.
Dobra, jedziemy.
Mam... Kurde, jaram się. Jak zwykle się jaram przed każdą taką wizytą, bo jestem ciekaw, jak już tam wygląda nasza mała Pipi.
Bo...
Nie, pani duża Pipi.
Tak.
Dzisiaj jeszcze Werka powiedziała, że mała jest bardzo aktywna. Dzisiaj bardzo ruszała.
W ogóle ja nie wiem, ona jest taka jakaś aktywna, to dobrze, nie? Ja się tam cieszę.
Fajnie, że ja już przykładam rękę i też czuję malutką, to jest akurat takie fajne.
No. Tylko
-1.
najbardziej creepy jest, jak śpię w nocy i nagle łup, obudzi mnie. I wtedy się zawsze wystraszę.
Ja jestem tylko ciekaw, jak to będzie wyglądać na tym USG, czy znowu będzie tak... Chociaż Werka się teraz najadła i powiedziała mi, że jak jest najedzona, to czasami malutka może być mniej aktywna.
Mniej aktywna, bo tak zauważyłam właśnie, że jak się najem, to wtedy mała chyba idzie spać.
Ona też musi sobie odpocząć po jedzeniu wtedy. <laughs>
Może ma po prostu mniej miejsca, żeby się ruszać, bo jak napełnię żołądek, to wiecie.
O.
Jaka duża!
No. Się zakryła nogami. Zaraz zobaczymy.
To jest rączka, tak? To takie...
Mhm. Mhm.
Ale się nie rusza za dużo teraz, nie?
Teraz nie, teraz jest taka.
Spokojnie.
Tak.
Bo się najadłaś.
Mała. Co to jest? Co tak?
Serducho.
Trochę.
Strona lewa, czyli lewa jest u góry.
Ale szybko bije.
No tak, no bo tak powinno być, nie?
To są dwie komory, tak?
Tu jest akurat ujście aorty.
Ach, to cały czas serduszko.
Taka nóżka.
Ale to po czym to w sumie widać?
Jaka śmieszna ta nóżka, patrz.
To jest nóżka.
Ej, stópka.
Mhm. Stopa, no.
Ale czad.
Aha. Aha, i tam jest teraz cała nóżka.
No.
A po czym to widać, że to dziewczynka w sumie?
W tych wyrostkach chyba, nie?
No, to jest wargi sromowe widać, o. Zaraz pokażę takie serduszko. O, tu.
No.
To.
A chłopiec to ma, no tutaj jąderka i siusiaka. No.
Aha.
No. Dobra.
Dobra, czyli teraz już nie ma wątpliwości.
Nie, nie, nie.
Się trzyma za ten.
O, tak lepiej będzie, nie?
O.
Ojejku!
No.
Podobna do mamusi, nie?
Nie, chyba do ciebie właśnie.
I jeszcze tak zrobi.
Nie wiem, teraz jeszcze nie widać podobieństwa chyba.
Jejku! Już nie wygląda jak taki potworek.
No.
No, jak taka dzidzia dzidzia wygląda, nie?
A wielkościowo to jak teraz jest?
Jej.
Zaraz jeszcze nie zmierzyłam.
Ale kilograma pewnie jeszcze nie ma, nie?
Nie, gdzie tam? Z 400 gram, 500.
Jaka buźko.
No piękny ma profil, nie?
Tak. <laughs> Chociaż niech dziecko będzie fotogeniczne. Tu jest główka z tej strony, a tutaj nóżki.
Tak, u góry jest główeczka. Tak.
Tu najbardziej mnie boli właśnie.
A to teraz już można sobie tak umówić fizjo, nie?
No.
Też położną sobie można umówić, taką już do opieki.
Mhm.
Nie wiem, gdzie mieszkacie w Poznaniu, gdzieś po której fizji.
Mhm.
Ale to już masz położone.
Położną już mamy.
Tak?
Położną już mamy, no.
Tak. Okej.
Ale śpi sobie, nie?
Coś tam językiem memla.
A. O, ruszyła.
Nie wiem, czy to czasem nie ja.
Nie, nie.
O?
O, buzią rusza, nie?
Leżę sobie. A co na przykład jakby teraz się owinęła tą pępowinę?
Nic.
Odwinie się?
Mhm, raczej tak. Pępowina ma galarę. O, jakieś wadełko. Pępowina ma galaretę, nie?
Mhm.
Która?
To nawet ziewa sobie już?
No, takie ma już ruchy, takie, no, ziewadełko.
Ale to z czym ziewnie? Wodą?
No nie oddycha, nie? De facto.
No.
Dwie rączki są, dwie nóżki są, dobrze, dobrze.
Tak, tak.
Wszystko na miejscu, Werka.
<laughs> Jest okej. Proszę.
Wszystko?
Tak.
O, jaki album!
O, jaka śliczniutka jestem. Ojejku.
No.
Aha, to już są takie zdjęcia ten.
Bo...
No, wydrukowane.
A, poka.
<laughs>
A,
Ja pamiętam po ostatnim USG.
fajne.
Ej, ale weź mi to stąd.
A no.
Po ostatnim USG teraz w styczniu, co byliśmy, to ja tak patrzę na te filmy, co mi pani wysłała i tak sobie myślę, Boże, żeby to dziecko nie było takim potworkiem. <laughs>
<laughs> Bo te filmy tak wyglądają, no.
No i ja tak mówię, Boże, brzydka nie była czasem.
No na początku tak to jest, ale potem już są te zdjęcia całkiem fajne.
Taki kosmita.
No.
Do mamusi podobna? Dużą już mam córeczkę.
20 centymetrów już gdzieś ma, nie? O, albo do taty podobna. Nie wiem. Nie no, podobieństwa nie widać. Chociaż nie, nos ma po tobie. Widać, taki jest, o, nos. Ty masz też taki nos, taki bardziej tak na boki.
Na boki.
Co?
No widzisz, nos ma jak ty, nie?
Nie wiem, Max. Też tak na pierwszej chwili pomyślałam, że może jak ja, ale potem jak się przyjrzałam i nie wiem, czy czasem nie jak ty.
Nie, ja tak nie mam.
A nie ma żadnego rozszczepu.
Nie, nie. Żeby było widać na zdjęciu.
Bo tam tak było, a też na to zwróciłem uwagę.
Tu tak, nie?
Tak, też na to uwagę zwróciłem.
Nie, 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 nie.
To akurat tak się musiało, tak.
Tu tak na pewno.
Nie, a na tym górnym widzi pani piękna.
Ale mamy ładniutką córeczkę. Ja cię... Miesiąc, nie miesiąc. Nie, czy miesiąc? Miesiąc różnicy?
Ale co miesiąc?
Miesiąc chyba, nie?
No jakoś tak, nie?
Jak ono rośnie szybciutko.
Podobna bardziej do tatusia czy do mamusi? Nie wiadomo jeszcze. Tak się śmieję, ale nosek to... Ale nosek ma naprawdę jak ty.
Ale to zależy od profilu, bo momentami jak tak się przyglądam, mówię, kurczę, twój nosek.
Bo ty masz taki spłaszczony bardziej.
Ha, bardzo
No to no nie wiem jak to nazwać.
Ona teraz cała wygląda taka spłaszczona.
Takiego ziemniaczka. Przyjechaliśmy właśnie do domu. Tak bardzo chciałem, żeby pani nam potwierdziła do końca, że na pewno jest ta dziewczynka. Że na pewno. Werka jeszcze teraz po drodze do mnie mówi, a ty nie będziesz zły, że będzie na przykład bardziej podobna do mnie?
No nie, no tak sobie pomyślałam, że nie, że złe, ale że będzie ci może przykro, bo tak wypytujesz do mnie czy do Werki?
No nie, a ja właśnie nie chcę, żeby córka była do mnie podobna, no bo jak ma być córka do chłopa podobna? <laughs> Tak sobie myślę, jakby był synek, to bym chciał, żeby był do mnie podobny.
Ej, ja jestem czysty tata.
No ja nie wiem właśnie, nie wiem, nie poznałem twojego taty, ale ze zdjęć to tak.
Byś musiał zobaczyć, no byś musiał zobaczyć zdjęcie, jak ja byłam, miałam około 6 lat i on jak miał 6 lat, to byś nie rozróżnił.
Jedziemy teraz do Margoninka, do moich rodziców, pokażemy im no już takie zdjęcia, zdjęcia wnuczki. To już są zdjęcia ich wnuczki i do Werki mamy też trzeba pojechać i ogólnie ja już chcę tam jechać, bo w sobotę mam te urodziny i ja się nie mogę doczekać, ja już bym chciał, żeby te urodziny były, a później będę beczał, że się szybko skończyły. Ale to tak zawsze jest, nie? Jak na coś się czeka, to się chce, żeby to było jak najszybciej, a jak już to jest, to później jest za szybko mija i jest smutno. Dojechaliśmy do mamusi i mamusia teraz powie, do kogo podobna dzidzia. Nie widać jeszcze, ale fajne jest to, że już jest tak, wiesz, tak.
Nóżka.
Mhm.
Nóżka.
Nóżka.
No kochana stówka.
Ale zobacz tu.
To zdjęcie tak rozłożę, o. O.
Dużo tych zdjęć.
No, tu rączki.
Mhm. Tu rączki, tu główka, tak?
Tak.
I tu widać, patrz, już buźka.
Już trochę widać jakiś zarys twarzy. No chyba do Maxa.
No ja właśnie mówię, że nie, że nos jest taki jak Werki.
Nie? No bo nos tu dziecko ma taki gruby, nabrzmiały, ale tak te usta.
Co ty gadasz? Już po tym nie idzie jeszcze poznać.
No nie idzie poznać, no ale tak trochę tak w sumie.
<laughs> Ale już dużo widać, nie?
Tu tak jest trochę za ten, ale dużo widać, no. Nosek, usta takie już duże, kształtne, no.
Duże, nie? Usteczka.
Nos też duży, no bo to wszystko jest w tych wodach płodowych, to takie jest nabrzmiałe. No, ale widać. I co? I będzie dziewczynka, tak?
Tak.
Potwierdzone. Tu gdzieś widać coś?
Tu na tym nie,
Nie.
Nie widać. A tu co jest?
ale... A tu ile ma ogólnie mała?
Aha, ile ma?
Hej, kot, prawie 24 godziny później. Właśnie wróciłam tutaj do domu. Objechałam całą, no dobra, może nie całą, pół rodziny w chodzieży i wszystkim pokazałam, jaka malusia jest śliczniusia, wszystkim się podobała. I teraz idę w Kimkę, bo po prostu już opadłam z sił. I no, będziemy jechać zaraz do Poznania, do dentysty. I sporo, sporo, sporo rzeczy mamy do zrobienia, bo Max ma urodziny w sobotę, więc będziemy troszeczkę mieli, znaczy ja będę miała do szykowania. Już się nie mogę doczekać. Może jak Max się zgodzi, to wam co nieco pokażę. Ale to już w kolejnym vlogu, no bo teraz już idę śpiuchnąć, więc do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa.